Jest to w tej chwili chyba, nie wiem, ale najznakomitszy zabytek tutaj w mieście naszym. Jest to cerkiew, która najdłużej w całej Polsce była obiektem, w którym odprawiana była celebra. Od czasu 1560 roku, kiedy ją Górkowie, że tak powiem, ufundowali, aż do dnia dzisiejszego jest odprawiana celebra, odbywają się nabożeństwa, w tej chwili prawosławne, a cerkiew była i prawosławna, i unicka, i zresztą tak jak na pograniczu się dzieje, dużo rzeczy, dużo zmian, ten walec historii toczy się raz w jedną stronę, raz w drugą, tak samo i z cerkwią było. Ale sam obiekt oczywiście jest obiektem wspaniałym i proszę zauważyć, że nie ma on wyglądu zewnętrznego cerkwi. To praktycznie rzecz biorąc jest neogotycki budynek, właściwie renesansowy, o tak to powiedziałbym, najbardziej by pasowało, renesansowy budynek, tak jak budowane były renesansowe kościoły katolickie, bo to w tym czasie był budowany i w tym czasie już, że tak powiem, unici zapatrywali się bardzo na łacinników. Budynek jest renesansowy, przy czym zbudowany został na starszych fundamentach. Tam jeszcze jak się wyjdzie na zewnątrz, widać te kryłosy dawnego kościoła romańskiego, takie tutaj, prawda, półokrągłe. Przy czym oczywiście dobudowane zostało całe prezbiterium i w tej chwili ten budynek w takiej formie, jak w tej chwili jest, to był właśnie zbudowany w 1560 roku, później remontowany, bo prezbiterium chyba uległo zniszczeniu. W czasach międzywojennych miała ona ulec zniszczeniu. Już po prostu zabrał się Komitet Obywatelski na czele z księdzem do zdejmowania dachu, no i do niszczenia tego zabytku. Ale tak jak mówi legenda chyba, bo tutaj też dokumentów żadnych nie ma specjalnych, doktor Klukowski razem z ordynatem zamojskim Sprzeciwili się temu i dzięki temu cerkiew do tej pory została. W okresie powojennym służyła jako magazyn gminnej spółdzielni, no ale została później z tych wszystkich rzeczy oczyszczona i w latach 60. były przeprowadzone badania bardzo szczegółowe, a później no i stwierdzono właśnie, że pod tymi malowidłami, które było widać, są jeszcze inne malowidła starsze i o wiele cenniejsze. No i w związku z tym w latach już chyba 90. została podjęta decyzja o restaurowaniu w ogóle tego, co wewnątrz się znajduje. Najpiękniejsze w tej całej cerkwi i najcenniejsze są freski naścienne. To są freski, które przedstawiają zagładę, że tak powiem, zagładę chrześcijaństwa opisaną przez Jana, ewangelistę Jana, która ma nastąpić, bo ludzie, wiadomo, są niedobrzy, prawda, nie słuchają Boga i następuje, prawda, zagłada tego starego Jeruzalem, buduje się nowe Jeruzalem. Są te odmykane kolejne pieczęcie, prawda, które odmyka baranek i dzieją się rzeczy straszne z ludźmi. Pokazana jest gwiazda wpadająca do wody, prawda, niszcząca ileś tam okrętów i ludzi, prawda, i tak dalej, i tak dalej, czyli po prostu pokazane jest to, w jaki sposób zostanie zniszczone to stare, niedobre Jeruzalem, a nawet w rogu na dole, na ścianie narysowane jest, dokąd pójdą ci, którzy zostali osądzeni, i tam jest takie piekiełko też namalowane, więc do tego piekiełka pójdą. Są malowidła XVII-wieczne, charakteryzujące się tym, że takim charakterystycznym elementem jest liść akantu, prawda, więc tam są takie XVII-wieczne. I później jeszcze była warstwa nałożona jeszcze jedna tynku na tak zwanym łuku tęczowym i to jak się wchodzi na wprost wysoko ten łuk, prawda, na tym łuku tam były malowidła XIX-wieczne. Te malowidła zachowały się dzięki temu, że były ukryte pod tynkiem, który wykonano na tych malowidłach i uważali ci, prawda, którzy malowali następne malowidła, że namalują lepiej i ładniej. No ale to tylko tak uważali. W każdym razie Te malowidła, które powstały później, to były, że tak powiem, w takiej manierze renesansu lubelskiego robione i jeden z obrazów Przemienienia Pańskiego został z tynkiem zdjęty i naklejony na ramę. I teraz znajduje się przy wejściu z prawej strony, taka rama jest, to nie jest obraz, to jest tynk zdjęty ze ściany i naklejony, nałożony na taką ramę specjalną. I to jest właśnie ten obraz Przemienienia Pańskiego. Tego typu malowidła, takie całościowe, tak dobrze utrzymane i tak pięknie kolorystycznie zachowane, znajduje się w Polsce tylko trzy. W Woli Rybotyckiej, w cerkwi lubelskiej i w Szczebrzeszynie. Przy czym szczebrzeskie są najstarsze, najładniejsze i w ogóle najlepsze, co by to nie mówić.